Słyszałam, przyjechał już, otworzył drzwi na dole. Słuchajcie, czy dzwoneczki będzie słychać?
Już słychać, już chyba tutaj dojeżdża.
Ho, ho, ho! Czy są tu grzeczne dzieci?
Takie ciężkie paczki musiałeś przynieść do nas, tak się umordowałeś, umęczyłeś i nareszcie, ale najważniejsze, że jesteś cały i zdrowy. Mamy dla ciebie dzisiaj trzy niespodzianki. Ho, ho, ho! Hu, hu, hu! Ha, ha, ha! Hi, hi, hi! Ho, ho, ho! Uwaga, zapraszam do siebie Zosię i Mariankę. Proszę bardzo, Zosieńko, trzymaj. Powiedzcie proszę.
Proszę.
Dziękuję.
Święty Mikołaju, przybądź z dalekiego kraju. Grzeczne dzieci cię witają, a niegrzeczne przepraszają.
Brawo!
Święty Mikołaju, na ciebie czekamy. Przez okno zamknięte ciągle wyglądamy. Przyjdź do nas w gościnę, szczerze zapraszamy.
Wierszyk ci powiemy, piosenkę zaśpiewamy, a ty daj nam prezenty, rózgi odrzuć w kąt i życz wszystkim dzieciom kolorowych świąt.
Jeszcze.
Proszę o
Proszę.
O świętym Mikołaju, przynosisz dobro nam i mówisz, lubię dzielić się tym, co mam. Rozdajesz nam nadzieję, by z wiarą patrzeć w dal, a miłość to największy twój dar. Proszę o dwa pudła klocków, które każdy już ma. Brat bardzo chce mieć pluszowego lwa. Tacie, daj czas, by odpoczął i przytulał wciąż nas. Mamie daj uśmiech i formę do ciast. Wierzymy, że ty, o święty Mikołaju, przynosisz dobro nam i mówisz, lubię dzielić się tym, co mam. Rozdajesz nam nadzieję, by z wiarą patrzeć w dal, a miłość to największy twój dar. Ho, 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 ho. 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 Miłość zbliża nas. Proszę o dom, mamę, tatę, którzy kochać mnie chcą. Błagam o zupę na noc, ciepły kąt. Daj za co żyć, mniej posiadać, za to bardziej być. Chcę się szczęśliwie zakochać, chcę śnić, wierzymy, że ty, o święty Mikołaju, przynosisz do i mówisz, lubię dzielić się tym, co mam. Rozdajesz nam nadzieję, by z wiarą patrzeć w dal, A miłość to największy twój dar. Bo prośba to znak, że czegoś brak, a w nas jest strach, że stracisz, gdy coś dasz. Mikołaj uczy nie się, oddajcie wszystko, a Bóg wypełni was.
O świętym Mikołaju, przynosisz dobro nam i mówisz, lubię dzielić się tym, co mam.